Moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Arachnohobbia Hodowla Ptaszników. Dziś opowiem Wam historię o tym, jak prawie straciłem całą moją hodowlę i nie jest to clickbait, nie jest to żaden dowcip z mojej strony, ponieważ przez tego niewidzialnego na dobrą sprawę wroga, którymi są nicienie, praktycznie pozbyłem się mojej hodowli do zera. Pragnę zaznaczyć, że nie jest to poradnik, jak radzić sobie z nicieniami. Taki poradnik nagrał kiedyś Kuba Zając z Kubą Skowronkiem. Tutaj link, każdy obowiązkowo po zobaczeniu tego materiału musi zobaczyć ten film. Ja mówię tutaj o swoich doświadczeniach, które także są podparte właśnie tym materiałem, jak i samą rozmową z Kubą Skowronkiem. Ale zacznijmy od początku, czyli musimy cofnąć się do roku 2023. Bardzo intensywnego, szybkiego, dobrego wzrostu tej całej kolekcji, przede wszystkim także sklepu internetowego. Oczywiście, jak pewnie wiecie, hodowcy, w tym i ja, wymieniamy się, sprzedajemy sobie różne gatunki ptaszników, których nie udało nam się rozmnożyć, po to, aby poszerzyć swoją hodowlę, czy poszerzyć ofertę sprzedażową. Przed faktem, że w tytule znajduje się słowo prawie, można powiedzieć, że jest naprawdę niewielka granica od tego, aby to prawie nie zniknęło z tytułu i nie zakończyło się dla mnie przynajmniej chyba największą tragedią, jaką mógłbym sobie w życiu wyobrazić jako młody zajawkowicz i w sumie na tamten czas już osoba, która poniekąd utrzymywała się samodzielnie ze sprzedaży zwierząt. Można powiedzieć, że to słowo jest obarczone ogromnym szczęściem, ponieważ musielibyśmy cofnąć się jeszcze parę lat wstecz, do 2018 roku, w którym poznałem Apka, Norberta z Abaddon BCN, pozdrawiam Cię serdecznie, który w bardzo dobry sposób wytłumaczył mi genezę słowa kwarantanna, w jaki sposób powinno być to przeprowadzane i w ogóle po co. Wytłumaczył mi, jak bardzo istotną jest to rzeczą w kwestii rozszerzania swojej hodowli, dochodzenia nowych gatunków, po to, aby właśnie nie wpędzić się w maliny. Czytaj, nie zaciągnąć sobie jakiegoś syfu do hodowli. Dochodząc do roku 2020, w którym w listopadzie nagrałem film na ten temat, czyli kwarantanna, jak ją przeprowadzić, do czego ona w ogóle służy. Wtedy też oczywiście mieściłem się w tym malutkim pokoiku w moim rodzinnym domu, w którym to wszystko tak naprawdę dopiero kiełkowało, jeszcze nie mieliśmy wtedy sklepu. Ale te dwie rzeczy, czyli poznanie apka, wytłumaczenie mi tego oraz nagranie tego filmu, który był już wtedy moją manierą, rzeczywiście wykonywałem i wykonuję do dzisiaj kwarantannę, uważam, że w całokształcie przyczyniły się do tego, że dzisiaj mogę dla Was ten film nagrać. No dobra, ale rzeczywiście skupmy się teraz na genezie tego problemu, jak on w ogóle powstał, z czego się to wszystko wzięło. Przenosząc się teraz wyobraźnią do 2023 roku, do okolic początku roku, czyli 2 lata temu, musimy powiedzieć sobie jedno. Hodowla w porównaniu do tego, co było w 2018 roku czy 2020, Rozrosła się kilkukrotnie, ponieważ na tamten czas liczyła ona ponad 10 tysięcy ptaszników. Sklep działał już naprawdę solidnie i nic nie wskazywało na to, że cokolwiek mogłoby temu przeszkodzić. W tamtym okresie także moje fundusze były bardzo po mojej stronie, przez co bardzo mocno inwestowałem w nowe pająki do oferty czy do hodowli. Naprawdę wierzyłem wtedy w taką mocną ideę rozwoju, dlatego naprawdę czułem się, jakbym grał w pokera i stawiałem pieniądze w bank po to, aby jak najszybciej, jak najlepiej rozwijać swoją hodowlę. W temacie rozwoju hodowli zapraszam na ostatni film na kanale, także bardzo ciekawy materiał. Więc jak wyobrazilibyście sobie zakup pająków, które są zarażone nicieniami? No najpewniej wyobrazicie sobie jako pająki z jakiejś szemranej strony aukcyjnej w internecie od jakiegoś nieznanego gościa za bardzo zaniżoną cenę, które w ogóle pająki same na zdjęciach wyglądałyby bardzo źle. Otóż, moi drodzy, nie. Transakcja sprzedaży, wymiany tych pająków między mną a tym sprzedawcą była już rutyną, ponieważ udało nam się już przeprowadzić niejedną udaną transakcję. I uwaga, nie będę wymieniał imienia, nazwiska tej osoby, ponieważ jeśli zobaczycie ten film, to nasunie wam się jeden banalny wniosek. Ta osoba sama nie wiedziała o problemie, tak naprawdę sama nie do końca go zdiagnozowała u siebie, jako na swojej hodowli. Jednakże uważam, że powiadomienie go niezwłocznie o tej sytuacji w dużym stopniu uratowało także jego, jak i moją hodowlę. Niezwłocznie po zakupie trafiły na kwarantannę. Kwarantannę, która mieściła się także w moim domu, była pokój dalej, tak więc wszystkie narzędzia, owady karmowe, które były przeznaczone do kwarantanny, mieściły się także w drugim pokoju. Pająki odebrałem osobiście, umawiając się ze sprzedawcą w moim rodzinnym mieście, ponieważ akurat tamtędy przejeżdżał, tak więc pająki sobie niezwłocznie zobaczyłem. Wyglądały dobrze, ponieważ były najedzone, pełne, to znaczy miały wszystkie kończyny, były w nowo przełożonych pojemniczkach, świeżutkich, z świeżym, już dość suchym podłożem. A to jeszcze bardziej uratowało całą sytuację. I myślę, że w tej sytuacji miałem jeszcze większego farta, że były to akurat pająki sucholubne. A zapytacie dlaczego? Nicienie same z siebie nie migrują między pojemnikami. Jeśli mielibyśmy pojemnik z jednym pająkiem obok drugim, w tym pojemniku mielibyśmy chorego pająka, a w tym zdrowego. Jeśli nie pojawi się czynnik wektoru, czyli nasza ingerencja, na przykład przekładanie karmówki z pojemnika do pojemnika, o czym kiedyś wspominałem, bądź muszki, potocznie nazwane mięsówkami, natomiast nie są te duże muchy, które sobie wyobrazicie. Są to muszki konkretnie, muszę sobie przeczytać w książce, z dwóch rodzajów: Sicaria oraz Phoridae. Jeśli dobrze przeczytałem, to pozdrawiam, bo nie wiem, jak się to czyta. Natomiast to są te takie bardzo małe muszki, które bardzo często możecie zauważyć na swoich hodowlach. Wydają się niegroźne, natomiast jest to główny wektor roznoszenia się nicieni po hodowli. Tutaj też od razu chciałbym zaznaczyć, że koniecznie zachęcam Was do zakupu lamp, które podlinkuję Wam w opisie tego filmu. Jest to naprawdę must have, jeśli macie dużo pająków i widujecie czasem muszki u siebie, ponieważ ja w tamtym czasie naprawdę mocno wierzę, że pomagały nam w zapobieganiu rozprzestrzenieniu się tej hodowli wewnątrz hodowli z kwarantanny. Dlaczego więc wspominam, że takim niesamowitym fartem było to, że te pająki miały sucho w pojemniku? Ponieważ muszki, mówmy tutaj o mięsówkach, ponieważ co do ziemiórek nie jestem pewny, czy przenoszą one nicienie. Natomiast mięsówki żerują na materii organicznej, czyli na chociażby padlinie, która w połączeniu z wilgotnym podłożem sprawia dla nich idealne podłoże do rozwoju, co oczywiście jest niewskazane, jeśli mielibyśmy właśnie kłopot z nicieniami. W dużym skrócie, brak wilgotnego podłoża to brak możliwości rozwoju nowych muszek na hodowli, co przekłada się na brak wektoru, który przenosiłby nicienie z jednego pojemnika do drugiego. Po odbiorze pająków nie miały one żadnego kontaktu z moją hodowlą, trafiły od razu na kwarantannę, gdzie przyszedłem sobie raz bodajże je sprawdzić po to, żeby zobaczyć, za ile będę musiał je nakarmić. A musiałem nakarmić je po 2 tygodniach, co też oczywiście zrobiłem. No i tutaj zaczyna się cały plot twist tej sytuacji. Zastanawialiście się, jak byliście młodsi, że na przykład wasz znajomy, który złamał sobie nogę, albo wasz rodzic mający jakichś znajomych, którzy zmagają się z okropną chorobą, was to nie dotyczy? Mieliście też takie przeświadczenie? Ja naprawdę przez bardzo długi czas swoich młodzieńczych lat żyłem w przeświadczeniu, że mnie nie może spotkać to, że nie wiem, będę miał mniej pieniędzy, że zachoruję, że coś mi ktoś ukradnie. Natomiast z czasem jak dorastacie, to widzicie, że nie jesteście inni i was też to może dotknąć. No i przyznam wam się szczerze, że robienie tej kwarantanny w pewnym momencie już mnie nużyło, ponieważ no jaki musiałbym mieć niefart, żeby trafić chore pająki. Naprawdę zawsze te 2-3 miesiące trzymania tych pająków jest tak nużące, szczególnie jak kupujemy sobie nowe samice do terrariów i musimy czekać, czekać, aż będą w końcu do włożenia do terrarium po to, żebyśmy mogli je fajnie zaaranżować, dopuścić, no i mieć z nich jakiś pożytek. Miałem takie przeświadczenie, kurde, po co trzymam te pająki od tego hodowcy, skoro zawsze jest wszystko ok, chciałbym je już zacząć sprzedawać, czemu to robię, po co? No ale tak, gdy po 2 tygodniach zdecydowałem się nakarmić te pająki, oczywiście one już delikatnie sobie schudły, podłoże było wiórowate, tak więc pierwsze co pomyślałem to, że będziemy musieli je podlać. No i oczywiście jak to chromki w jeden narożnik sobie delikatnie wodę lałem, a następnie wrzucałem karmówki. No i było to naprawdę miód dla oczu, miód dla oczu. Oczywiście chromki to bardzo żarłoczny gatunek, więc z miłą chęcią patrzyłem, jak każda kolejna sztuka rzuca się na karaczana jej wielkości, ponieważ karmiłem wtedy dorosłymi karaczanami, które są zbliżone do ich rozmiarem. Karmienie szło bardzo sprawnie aż do ostatniej sztuki i to naprawdę brzmi jak jakaś spreparowana historia, ale nie, tak naprawdę było. Patrząc na ostatniego pająka, którego nakarmiłem i zareagował nieco inaczej niż reszta, czyli stał sobie oparty o pojemniczek 250 ml, O taki właśnie pojemniczek, ponieważ takich przyjechały te samice do mnie. Pająk był oparty o dłuższy bok, przez co widziałem bardzo wyraźnie jego spód. Była to dziwna biała plama, którą nie ma co ukrywać, dość często możemy zauważyć podczas karmienia pająków. W momencie, gdy pająk chociażby wejdzie w swoje własne odchody, tak zdarza się to pająkom, zwymiotuje z jakichś bliżej nieznanych powodów, czasem tak się im zdarza, bądź gdy na przykład po zjedzeniu karaczana tureckiego jest po prostu brudny. Ta plama jednak wzbudziła moje zaniepokojenie i przyjrzałem się jej bliżej. Wziąłem tą plamę jednak na chłodno, ponieważ nie ma co ukrywać, że panika jest często przeze mnie nadużywaną <laughs> emocją. Natomiast od razu moją dobrą manierą jest branie pająka, który mnie zaniepokoi, w paluchy po to, żeby sprawdzić bliżej, co z nim jest nie tak. Tak samo było z tą jedną nieszczęśliwą chromką, którą oczywiście od razu przebadałem. No i niestety wyglądało to książkowo tak jak z opowieści, które słyszałem od Kuby czy z filmu. Cała wydzielina delikatnie poruszała się pod pająkiem, jednocześnie mieniąc się tak jak jakieś lusterko. Uznałem jednak, że zważając na godzinę, która była bodajże drugą w nocy, może mi się trochę mylić w oczach, tak więc sięgnąłem po kolejną bardzo dobrą metodę, czyli moczenie pyska pająka, w cudzysłowie pyska, chodzi tutaj o otwór gębowy, w wodzie. Jest to o tyle dobra metoda, że możemy zobaczyć, że wydzielina, która nie jest nicieniami, będzie tworzyła mętną, białą wodę, będzie się po prostu roztapiała w tej wodzie, natomiast w przypadku nicieni, w momencie, gdy zanurzymy pysk pająka w wodzie, będzie to naprawdę masa takich drobnych przecinków spadająca w dół, jeśli poświecimy latarką z drugiej strony. Tak też niestety było w tym przypadku. Okazało się, że są to nicienie. Chcę Wam zobrazować, o co konkretnie chodzi. Mamy tutaj pająka, którego łapiemy w paluchy, oraz kliszówkę. Napełniamy kliszówkę do samej góry wodą, no i następnie moczymy otwór gębowy pająka w wodzie. W tej chwili, jeśli są to nicienie, będziemy widzieć, że substancja nie rozpuszcza się w wodzie, a tworzy taką naprawdę niefajną gromadę padających dosłownie przecinków na same dno. Świecąc później od spodu kliszówki, uświadczymy widoku bardzo wielu białych takich przecinków. Nie jest to nic przyjemnego naprawdę. Szczerze, w momencie, w którym zauważyłem ten problem, oniemiałem i bardzo się zestresowałem. Jestem też osobą, która bardzo mocno podchodzi emocjonalnie do takich rzeczy. Od razu odezwałem się do sprzedawcy, jak i do Kuby, którym chciałem teraz wspomnieć, ze względu na to, że znosił moje telefony o późnych godzinach w celu zdobycia informacji na ten temat. Oglądając film Kuby Zająca, chciałbym, żeby wybrzmiało także to tutaj. Nicienie są chorobą, taką jak każda inna. Nie jest to żaden wyrok, nie jest to żaden wstyd. Nadchodzi ona niespodziewanie, I tylko nasza dobra reakcja oraz chęć niebycia zwykłą która sprzedawałaby dalej takie pająki, potrafi uratować dobro tego hobby i potrafi zaprzestać rozprzestrzeniania się tej choroby dalej. I tak jak w tej sytuacji Kuba powiedział, że tak jak dobrze zapamiętałem, nie ma czego wstydzić się w takiej sytuacji. Napisałem od razu do Kuby o pomoc w tej kwestii, wiedząc, że nie zostanę przez niego w żaden sposób oczerniony na grupach, nie zostanę w żaden sposób zjechany na forach internetowych. Wiedziałem, że będzie chciał podać mi pomocną dłoń. Oczywiście w momencie, w którym wiedziałby, że sprzedaję te pająki mimo świadomości tej hodowli, na pewno zareagowałby właściwie. Natomiast w tej sytuacji czułem, że jest to taki mój bezpieczny port, do którego mogę się udać z potrzebą informacji. Tak więc bardzo gorące podziękowanie dla Kuby. Naprawdę, mimo tego, że prowadzimy konkurencyjny na dobrą sprawę sklep, to pomógł nam tutaj no niesamowicie, więc bardzo dziękuję. Pozdrawiam cię serdecznie. Myślę, że gdyby nie jego pomoc, to bym spanikował na zawał. <laughs> Nie wiem, czy jest takie stwierdzenie. No dobra, ale pewnie interesuje Was, co dalej. Oczywiście to nie tak, że położyłem się spać i temat zniknął. Od razu spaliłem tego pająka, tak dobrze słyszeliście, spaliłem zarażonego pająka, zutylizowałem go, jeśli ma to zabrzmieć ładniej, ponieważ wiedziałem, że jeśli pająka wyrzucę do śmietnika, po pierwsze w ogóle nigdy tak nie róbcie, nie wrzucajcie pająków do śmietnika. Dlaczego w ogóle nie powinno się wrzucać pająków do śmietnika? To taka rada. Jeśli macie dużego pająka, on nie zdąży się rozłożyć, znajdzie go ktoś, kto obrabia te śmieci, spanikuje, może być naprawdę dym, że po prostu żywy pająk na śmietnisku komuś uciekł. Nigdy nie wrzucajcie pająków do śmietnika. Poza tym wyrzucanie takiego pająka do śmietnika może spowodować to już co prawda moja wyobraźnia, natomiast wydaje mi się, że jest to bardzo możliwym scenariuszem. Wokół śmietniska latają małe muszki, chociażby wokół waszego kosza domowego latają małe muszki, także trafią się tam te mięsówki, które w momencie, gdy usiadłyby na takiego zainfekowanego trupa, mogłyby magicznym cudem przelecieć do was do domu. Myślę, że możecie brać to z dużym dystansem, natomiast ja jestem trochę bakteriofobem, jestem trochę taki, wiecie, przezorny, więc myślę, że tutaj moja wyobraźnia także nie pozwoliłaby mi trzymać tych trupów gdzieś po prostu wyrzuconych na dwór. Spalenie to jedyna metoda, która gwarantowała to, że pasożyty umrą, no niestety razem z pająkiem. A dlaczego z pająkiem? Ponieważ takich pająków, uwaga moi drodzy, niestety nie da się na ten moment w żaden sposób wyleczyć. Jedynie z tego, co słyszałem i rozmawiałem z tego co pamiętam Wojtasem, da się pająka pozbyć nicieni, natomiast paraliż, który następuje wraz z zakażeniem, jest nieodwracalny i nie da się w żaden sposób przywrócić sprawności odnóżom, chelicerom ptasznika, tak więc no niestety pająk, który zostanie zakażony nicieniami, jest skazany na pewną śmierć, prędzej czy później, no a od nas tak naprawdę zależy, czy będziemy chcieć tego pająka obserwować i ryzykować przeniesienie się na dobrą sprawę tej choroby na inne nasze okazy, czy chcemy go zutylizować, no i skrócić jego cierpienia. Ogólnie ta choroba jest mega brutalna, tak sobie trzeba to powiedzieć. Tak jak wspominałem, gdy zauważyłem nicienie, była to godzina bodajże 2 w nocy, tak więc wiedziałem, że dzisiaj tego dnia o tej danej chwili już nic więcej nie zrobię. Natomiast pająki przeniosłem niezwłocznie piętro wyżej do pokoju, który był jeszcze dalej oddalony od mojej hodowli. No i następnego dnia dzięki pomocy mojego wujka udało mi się kwarantannę przewieźć 3 km dalej do mojego wujka Darka, którego pozdrawiam. Następnego dnia udało mi się z samego rana przewieźć do mojego wujka Darka, za co bardzo dziękuję. Mieszka on jakieś parę kilometrów ode mnie, tak więc pozbyłem się całkowicie źródła problemu z mojego domu. Oczywiście miejsce, w którym te pająki były u mnie na kwarantannie, zostało całkowicie przerypane izopropanolem, pensety zostały zdezynfekowane, karmówka została zutylizowana także w sposób, w który został <laughs> zutylizowany pająk. No i uwierzcie, izopropanol na ten moment to chyba składałem się z niego w 90%, używałem go naprawdę natrętnie. Bardzo dobrym środkiem jest też Virkon, jeśli chodzi o dezynfekcję właśnie takich niezbyt przyjemnych rzeczy. Oczywiście bardzo, ale to bardzo mocno obawiałem się w tamtym czasie o moją hodowlę, ponieważ no jak wiecie, spędzam tutaj bardzo dużo czasu, bardzo dużo serca włożyłem w jej rozwój. No i mimo wszystko z tyłu głowy miałem przeświadczenie, że może być to taki dość przykry koniec tej hodowli. Jednakże w tamtym czasie, karmiąc pająki razem z Maxem, każdorazowo naprawdę mocno przykładaliśmy się do sprawdzania pająków w celu znalezienia jakichkolwiek nicieni. Każdy pająk, który zachowywał się jakkolwiek niewłaściwie, odchodził, odstawał od normy, był natychmiastowo przekładany na obserwację do drugiego pokoju. Na szczęście finał finałów niczego nie znaleźliśmy na głównej hodowli, tak więc chwała kwarantannie za to. Oczywiście w przypadku trupów, które, no nie ma co ukrywać, zdarzały się przy tej ilości pająków, w tamtym czasie każdy był naprawdę dogłębnie analizowany, sprawdzany pod mikroskopem, naprawdę byłem troszkę wtedy świrnięty i myślę, że osoby, które wtedy ze mną pracowały, mają doskonałą świadomość, jak bardzo byłem wtedy, no, przezorny, tak, żeby niczego po prostu, no nie znaleźć, ale żeby jeśli cokolwiek by się znalazło, od razu działać. No dobra, ale co z pająkami, które były na kwarantannie u wujka Darka? To jest dobre pytanie, bo tam były w sumie pająki zarażone nicieniami, więc chcielibyście pewnie wiedzieć. Odwiedzałem je co około 2 tygodnie. Za każdym razem ubierałem się w specjalne ciuchy, które po wizycie od razu niemalże były wrzucane do pralki. Dosłownie wchodziłem przez piwnicę, Rozbierałem się i paradowałem w samych majtkach, wrzucając te ubrania do pralni, nie chcąc w żaden sposób przenieść czegokolwiek. Klucze do samochodu, kierownica, wszystko za każdym razem psikane izopropanolem. Mówię wam, byłem człowiek izopropanol. Za każdym razem wiozłem ze sobą taki, można powiedzieć, karton na ewentualne trupy. No i były sytuacje, w których wracałem z pustym kartonem, a były sytuacje, w których wracałem z 15 chociażby martwymi osobnikami z objawami, czy już mocno zainfekowanymi właśnie nicieniami. No i finalnie spośród tych 50 chromatopelm nie sprzedałem żadnej sztuki, a tak naprawdę wszystkie ptaszniki zostały zutylizowane, nie został żaden żywy osobnik z tamtej partii. Część z nich także padła z powodu zaklinowania w lince, później troszkę rzadziej odwiedzałem te pająki i mam świadomość, że mogło to wynikać ze względu na dość rzadkie karmienie, po prostu na dość słabe warunki, których po prostu, no, do których muszę się na tamten czas przyznać. No i co? Troszkę pieniędzy poszło w błoto, natomiast oczywiście sprzedawca nie zostawił mnie z pustymi rękami. Po jakimś czasie, gdy sytuacja została już przeze mnie w sumie zapomniana, uraczył mnie dostawą równowartości pająków, które mi padły. Ustaliliśmy jakąś tam daną ilość, która rzeczywiście padła przez tą chorobę. No i wyrosły mi z nich naprawdę świetne, duże samiczki. Co prawda po trzymaniu ich ponad pół roku na kwarantannie ze względu na, wiecie, taki trybik, który włączył mi się w głowie, że ej, uważaj na te pająki. No mimo to jakby cały czas patrzę na wszystkie pająki, które do nas przyjeżdżają. Na to no niestety trochę bardziej, ale to nic personalnego. Moje wnioski z tej sytuacji są takie, że rzeczywiście było blisko, żeby to wszystko je. Natomiast moi drodzy, cieszę się, że mogę wam o tym opowiedzieć. Myślę, że nie jest to żaden powód do wstydu. Myślę, że mając doświadczenia w tej kwestii, chciałbym się z wami z nimi podzielić. Także jeśli macie problem, jeśli podejrzewacie, że możecie mieć ten problem, śmiało kontakt@arachnohobbia.pl, chętnie wam pomogę, ponieważ tak naprawdę to jedyne, co mogę zaoferować w tej kwestii, jest to no, okropna choroba i naprawdę strzeżcie się jak możecie, kupujcie pająki od zaufanych hodowców, no ale jak widzicie, nawet to czasem nie pomaga, zawsze przeprowadzajcie kwarantannę. Oczywiście w kwestii małych pająków L1, L2, taki jak jakieś parechybany, nie ma sensu, nicienie są no za dużo, żeby zainfekować tak małego pająka na przykład. Natomiast w kwestii podrostków naprawdę zwracajcie na to uwagę, żeby po prostu nie zaciągnąć sobie jakiegoś syfu do hodowli. Dajcie znać, co wy myślicie o tej historii. Czy mieliście też do czynienia kiedyś z nicieniami? Nie przesadzajcie też, jeśli chodzi o jakieś zbytnie zamartwianie się tym, że o, mój pająk może mieć nicienie, bo nie wiem, ma tu delikatnie białe. Tak jak mówię, mogą być to odchody, mogą być to resztki karmówki, może być to po prostu mogą być to wymieciny pająka. Badajcie, ale nie panikujcie. A jeśli już coś zauważycie, to pamiętajcie, nigdy nie sprzedawajcie takich pająków, ponieważ możecie komuś zepsuć dobytek życia. To tyle z mojej strony, mam nadzieję, że kolejny film na tym kanale Wam się podobał. Był to, nie ukrywam, film, na który długo zastanawiałem się, czy nagrywać. Natomiast uznałem, że jest to ważny temat i chciałbym, żebyście też wiedzieli, że jestem po prostu człowiekiem, to jest po prostu hodowla i dzieją mi się te same rzeczy, które u was. Czasem coś mi zdechnie, czasem nabiję pająka na pensetę, czasem zrobię jakiś głupi błąd, ale najważniejsze to po prostu wyciągać wnioski i zapobiegać na kolejne takie możliwe sytuacje. To tyle, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym materiale.